Z tej strony nie tak jak wasz N Z trzysta specjalny. Dzisiaj przybliż się kamerko. Będziemy robić eksperyment. Mamy gluta, oj, klejącego się, piasek i takiego konika. Z nami jest kamerzysta, czy chcesz się przedstawić, czy nie za bardzo?
Hmm.
Czy nie chcesz na tym odcinku?
Jeśli chcesz.
Nie przedłużę.
Dobra.
Yy, czekaj, ja ci podam i...
A więc zaczynamy. Najpierw spróbujmy tak.
Od konika może.
Najpierw sprawdzimy, co się już się klei.
Daj go do piasku. O, robaczek.
I dajemy do piasku. Dobra. Czekajcie. On jest duży. O kurde. Nie no, klei się dobrze. Mocno. Aż piasek mi się klei do rąk.
Przybliżę kamerkę. Tak? Dalej. Yy, będziesz teraz ty y, kamerował, jako tak.
I idziemy teraz tego konika dać do wody. Chodźmy.
Chodźmy, lecimy. Zawsze z koksem, jako ja. Mamy tutaj wielki apartamentowiec. Otwieramy. Może woreczku? O, mamy dwa. E, okej, bez woreczka. Czysto. Patrzcie. Nagraj. Dajemy do wody. I patrzcie, co z wodą się dzieje. Jaki się myje. Tylko żeby mi nie wpadł.
Wszędzie leci piasek. No, bo to będzie fail. Dobra, wyciągaj. Wyciągaj.
Macie glutka do zjedzenia, tak się go robi.
To jest
Pierwszy do załogi glutków, ale się ciągnie.
tutaj, patrzcie, jak on wygląda. Yy, gdzie on jest? Jest tak kolorowy, że go nie widać.
I teraz idziemy tam na gluta, którego ja koledze dałem.
I idziemy do drugiego.
Słuchajcie, drugi eksperyment naszej ekspozycji. Siadaj, siadaj, siadaj. <laughs> Dobra, jesteśmy. To dajemy tak. Otwieramy. Widzicie tego glutka sprężystego? Widzicie? Jaki fajnie się ciągnie.
Tak.
On chyba cały piasek pochłonie.
Tak, to będzie taka galareta, tylko z piaskiem w środku. Już widzę, jak, jak on się ciągnie. Dobra, wyciągamy, wyciągamy, dawaj.
Ciągniemy, ciągniemy.
O, dobra, jest.
Widzicie?
Chodźmy, chodźmy go teraz do wody.
Idziemy. Się nagrywa cały czas?
Tak.
A, tylko żeby nie wpadł do wody.
No tutaj.
Otwieramy.
I
Wkładamy. Jak widzicie, jest teraz klejący jak prawdziwy slime zamiast glut.
to jest teraz dosłownie, nie wiem.
Taka masa. Masa to jest. Patrzcie, się ciągnie jak slime, a się tak nie ciągła. Widzicie, dzięki temu piasku zawartość się rozciąga.
Ja ci to dotknąć.
Widzicie, jak się rozciąga zawartość? Kto chce, można u mnie w sklepie kupić takie rzeczy. To możemy znaleźć.
A więc teraz dajmy to na